Witam was wszystkich bardzo serdecznie i ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Remember Me. A więc teraz powiem wam jedną rzecz, że pada już naprawiłem, także działa już całkowicie dobrze. Jak widzicie, mogę tu sobie skakać i widać tutaj znaczniki, przycisk 5, 6, czyli przyciski pada. Normalnie, także myślę, jest git. Dobra, czyli sobie pobrałem jakiś pakiet, tak? I mogę go teraz wysłać gdzieś indziej. Aha, rozumiem, czyli tak naprawdę pobieram sobie, powiedzmy, dane z jednego zamka i wysyłam go do drugiego. Znaczy te dane wysyłam do drugiego, tak? Fajnie, przyzwoicie, przyzwoicie, no dobra. Cześć, słuchaj, co ty tu robisz? Widzę, że sprzątasz biurko, tak? No ale to biurko już się błyszczy, więc nie wiem w sumie po co je sprzątasz, to bardzo dziwne. No ale dobra, sprzątaj sobie tam to biurko. Aż się błyszczy, kurde. Zaraz, może uchwycę to, jak się błyszczy to biurko. No. No, chyba mi się nie... A, zabłyszcza... O, zobaczcie, błyszczy się to biurko już, laska, więc nie musisz... Znaczy, robocie, bocie, nie musisz już polerować tego biurka, spokojnie. Odpuść sobie, zrób sobie przerwę, albo nie wiem, na elektrobatonika może zjedz, czy coś w tym stylu, nie mam pojęcia. Co ty tam jesz? Może działać przez okna. What? Przez co może działać? Zaraz, zaraz, zaraz. Aha, tam coś mogę zrobić. A, dobre. To możesz mi otworzyć. Teraz tak, czy mi tu to jest potrzebne? Zaraz. Aha, dobra, łapię, łapię, łapię. Daj mi to. Wyciągnę sobie to od siebie i teraz... Ops. O to chodziło, no dobra, łapię, łapię. Teraz już łapię, o co chodzi. Dobra, ty tu sobie sprzątasz, no fajnie, że sprzątasz. Takie by się przydały w sumie roboty, nie? Że siedzicie sobie, coś tam robicie na kompie i tu przychodzi robot, coś tam posprząta. No to ciekawe, ciekawe.
Of Neo-Paris. I'm speaking to you this troubled hour to announce the immediate cessation of the reconversion.
A, to tam nasza matka gada, że wiecie, że ten projekt jest zły i żeby go przerwać. No to fajnie, fajnie. Co to trauma room? O, to trauma room lepiej nie.
Social priority.
Mogę tu coś wziąć? Aha, bo tu jest te tutaj tam, tak?
I hope that Memorise finds new paths
Co tam już byłem. Łapię, to tutaj nie będziemy iść. Tutaj może jest jakaś znajdźka?
Citizens of
Witaj, odkurzaczu. Tutaj jest coś ciekawego?
to you this troubled
Chyba nie, no dobra, no to dalej. Do trauma roomu.
of the
O nie, tylko nie trauma room. Będę miał traumę. Gdzie dalej? O kuźwa, to tu nie trzeba było iść? To gdzie?
cannot constitute a social.
Czekajcie, czekajcie, to trzeba rozkminić. Gdzie mogę iść?
More than ever,
Robocie, pomóż mi. Hello? Czy to tylko takie z dupy było pomieszczenie? Aha, dobra, łapię. Zabierz to. Stąd. I otwórz przez to.
The reconversion
A, jedziecie, kurde. Bo rozkminiłem, dobra.
enslaving a minority of the population, however hostile or threatening they
What the fuck? Dobra, pobierz mi to, bo tutaj raczej nie będzie to potrzebne. To sobie już wezmę. Tu coś ciekawego? Nie, nie wiem, po co w sumie jest to tutaj ten taki ekranik. A co to? Obok takiego robota, co leczy drugiego robota. Nie wiem, czy leczy, czy cokolwiek innego robi. W sumie nieważne. Dobra, otwórzmy to. No, otwórz mnie to. Zaraz, zaraz, zaraz. Przypadkiem do tego nie mogę jakoś drzwi mieć? Znaczy, nie mogę jakoś drzwi do tego otworzyć? O. Chyba wydaje mi się, że nie. Aczkolwiek może mi się tylko wydaje. No dobra, idziemy na razie tutaj. Nie mam żadnego pakietu danych, więc lipa. Przetwarzanie. Proszę o cierpliwość. Oczywiście jestem zbiegłym więźniem.
Searching. Please be patient.
Jestem zbiegłym więźniem.
Welcome, Dr. Green.
Ła. Do co? Doktorze Green? Dlaczego mnie rozpoznało jako doktora Green? Okej, może czegoś nie łapie w fabule po prostu.
This is Dr. Sebastian Quaid. I'm certain that, like me, Mrs. Carty Wells' announcement deeply disappointed.
A dobra, bo ten koleś gada pierdoły tak naprawdę.
The origin of the mutation is so close to me.
Rekonwersja. Co to za koleś jest? To nie jest chyba bad request, tak?
In consequence,
Wątpię. Usuwanie pamięci 42%, czyli te cele mają na celu usuwanie pamięci więźniom, tak?
whatever the
O cholera, to tu się nie dzieje za dobrze.
He's completely lost it.
Okej, to chyba niedobrze, prawda? Dobra, może wejdę na tą drabinę, nie będę się opierdzielał, bo te cele chyba nie służą mu, znaczy bad requestowi. Oczekiwanie na osadzonego. Rekonwersja 64%, dobra. Gdzie jest bad request? Tutaj gdzieś na górze chyba było pokazane, tak? Tu nie ma nic ciekawego? Nie. Dobra, to idziemy dalej. Badziuś! Znaczy Baduś, gdzie jesteś? To jakiś koleś w turbanie czy w czymś innym, nie, kurde, co on ma na głowie? Więc on raczej mi nie pomoże. Bad? To ty?
The doctor inside my head.
Bad. We're going to get you out of here.
Cell closing for patient transfer. Please stand back. Unaccompanied patient in restricted area.
Nie gadajcie, że to ten Enforcer ulepszony jest. Tylko nie on. Proszę nie. O Jezu, nie. Do widzenia. Bomba logiczna. Gdrz. Dobra. Tylko ten typek został, tak? Lipa! Lipa, dobra. Trz, to będzie bolało, ale...
Guess who's going to feel some pain?
Dobra. Czytałem na wiki, jak tego typa pokonać i chyba innego sposobu niż bomba logiczna, czy po prostu przejęcie kontroli nad jakąś maszyną i walnięcie tego typa, no nie ma innego wyjścia, więc... No lipa, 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 trzeba grać po prostu na zwłokę, aż, nie wiem, mi się życie nie odnowi, więc lipa trochę. Powiem tak, albo trzeba mieć dużo życia, albo dużo szczęścia, żeby tego typa rozwalić. Dobra, zgiń już wreszcie. Boże, dziękuję ci. Oh. Why so serious? Dobra, pracownia kombinacji. Coś tu trzeba pokombinować ze zdrowiem. Może stąd wyciągnę zdrowie i stąd wyciągnę. I tak, pluchę stąd zamienię na leczącą pluchę. Tak, i jaką mam jeszcze kopa leczącego? No to mogę tutaj na tego zamienić w sumie. Trochę co prawda będę miał mniej obrażeń w tej kombinacji, ale wiecie, o co chodzi. No będzie lepiej, będzie lepiej. Niestety innego sposobu tutaj nie ma. Pluchę mogę w sumie walnąć tutaj, czy tam na dole może było dodać? Nie no, tutaj. Tu będzie ten, no kurde, jakby go nazwać, ten odnawiający present, tak. Tak on się nazywa. Znaczy kombinacja odnawiająca w sumie. Dobra. Kop ręka, kop ręka, dobra. Może ogarnę. What the? Sensen kamuflażu sprawia, że Nilin staje się niewidzialna i pozwala jej natychmiast przeciążyć jednego przeciwnika. Uważnie dobieraj cel. Lovely. Zajdź Enforcera od tyłu i przeciąż go. O, dobre, ty! Ne, to mi się podoba. Uwaga, natychmiastowe przeciążenie działa tylko wtedy, jeśli znajdujesz się za celem. Niewidzialność wyłącza się, gdy Nilin zada obrażenia lub użyje innego espressenu. Okej. No to teraz zdecydowanie będzie o wiele prościej, jeżeli tego typa rozwaliłem.
Okej, tyle. A, jeszcze ten, kurde, dziad został. Dobra. Na zwłokę, czy może jednak spróbuję? Dobra. A, spróbuję. Może w ten sposób. A, dobra. Trochę to przypłacę życiem, ale... A, dobra. Chodź tu, sukinkotu. Sukinkocie. I chodź, przeciążenie, sukwo. A, tak jest. Do widzenia.
So Quaid's trying to find out the origin of the Leapers.
That's how he began. Then he discovered that they could be controlled using Sensen, hence the reconversion project. Now this madman is injecting his own psyche into them.
Holy shit. An army of Quaid Leapers. Okay, I'm in. We stop him, no matter what the cost.
You have to find Bad Request's cell. His memories will guide you right to Quaid.
Okej. Może weźmiemy sobie... To tutaj zabierzemy stąd energię. Aha. Łapię, o co chodzi. Zaraz. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Moment, moment. Tu jest trauma room. Mogę tutaj wejść może? Hops. Dobra. I odnów życie, życie, życie. O, tak, dobra. Uleczona. Jeszcze tutaj ciekawe, czy jest coś ciekawego. Tutaj winda. Mogę użyć windy, tylko zaraz, zaraz. Mogę stąd chyba zabrać, tak. Z drzwi mogę zabrać to. <clears throat> Energię. I teraz co to jest? To jest chyba rentgen tych liperów, tak? Dobrze myślę? Tu jest jakiś typek. Tu jest jakaś babka, ale no chyba oboje jakoś nie za bardzo do życia są, bo tak jakby trochę, no średnio. Włączymy windę. Dobra, dziękuję. I teraz co? No, ten typek tutaj, usuwanie pamięci, no spoko. Wszedłem sobie na górę, tylko w zasadzie po co? Ha. Czy ja właśnie sam siebie oszukałem? Czyżby? Boże, oby nie. A nie, chyba nie. Dobra, jest git, jest git, jest git. Czy ja tam po drugą Ja jeszcze na drugą stronę chcę przejść, a chyba już nie da rady. Oh well, no dobra. Chyba tam muszę przejść, czy nie? Może tutaj tak. Najpierw drzwi. No, przejdź tutaj. Drzwi.
Okay.
Otwórz to.
I'm coming, Bad. I'm coming to get you.
Mam dziwne wrażenie, że tam powinienem pójść, bo tam coś jest dla mnie. Ale no dobra, nieważne, dobra. Już i tak tam nie przejdę, bo nie da rady. Gdzie jest ta skrzyneczka? W takiej klatce, tak? Czyli tu! Tak naprawdę jest. No tylko teraz jest problem, żeby ją jakoś złapać. Jak to skrzyneczkę złapać? To będzie chyba większy problem. Na razie może sobie dam z nią spokój, a zajmę się robotą.
Hang in there, Bad. I'm almost there.
A, Bad, nie uciekaj mi! Nie uciekniesz mi! O! Może tutaj po prawej stronie coś jest.
Bad is being transferred. Scramble the cell distribution system.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tak, i puścimy się. I teraz może w tej klatce się da coś ogarnąć, czy nie? Coś w ten deseń?
Cell system controls breakdown. Erroneous assignments.
To chyba oznacza, że zrobiłem coś na plus. No, przypadkowo w sumie, ale... Dobra, gra mi chyba sobie w sumie sama podsunęła rozwiązanie, więc <clears throat> nie świadczy to w żaden sposób o mojej inteligencji czy coś. Bo każdy by się zorientował, co zrobić, jeżeli gra aż tak podsuwa rozwiązanie. Ale mogę to przesunąć sobie, żeby przejść, no fajnie. Jedziemy dalej za typkiem. Ucieka nam chłopak. Znaczy, typek nam ucieka, więc trzeba go gonić. Wow, cela zleciała na sam dół, nie chciałem tego. Opa. Dobra, wbijaj tam. O Jezu, kochany, nie, powoli, powoli. Powoli, bo ja tu... Nilin ma takie ruchy, że zaraz cały czas mam wrażenie, że za chwilę zleci. Więc Nilin, spokojnie dziewczyno, wyluzuj się. Nie mam zamiaru cię tutaj popędzać ani what the fuck is going on. Czyli nic ci robić, ale wiesz, jak zlecisz, to teraz będzie po tobie. Wiesz, ja mogę w każdej chwili wczytać save'a, ale ciebie to pewnie będzie bolało.
I'm not giving up.
Nie poddasz się, no to jest, chwali się. A, pa! Zapomniałem, że tam trzeba coś zrobić. <laughs> Nie popatrzyłem. Dobra, cela do dołu. Tyle wiem. Dobra, do widzenia. Opa! Tą grę można na sprincie chyba przejść. A, dobra. Teraz tak. A może nie można? Nie wiem w sumie. Dobra, przejdźmy sobie tutaj. Przeskocz. Teraz cela w dół. Muszę praktycznie całą tą sekwencję powtarzać, bo...
I'm not giving up.
Opa. Dobra, i teraz cela. Przesuń. W dół. Dobra, jak na razie idzie dobrze. Nic mi się nie stało i na razie chyba nic mi się nie stanie. Zaraz, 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 coś mi tu nie gra. Czy tam można wejść? Pewnie można, tylko... Najpierw przesunę sobie celę do góry. Kurde, naprawdę by się coś takiego przydało. Taki patent. Może tutaj coś mogę zrobić. Jestem z powrotem. Naprawdę tutaj nie ma żadnego, nie wiem, sposobu, żeby tam wejść? Nie wiem, rozwalić te kraty? Nie, nie masz przecież ten present, który potrafi rozpieprzać wszystko. Dlaczego nie możesz rozwalić tych krat? What the hell? Co, możesz tylko jakieś, nie wiem, rzeczy przeciążać czy coś? No kobieto, naprawdę nie możesz tu wejść. O Jezu, kochany. Dobra, to już uważam trochę za chyba lekko steczka, no dziwną rzecz, no ale dobra, okej, przymknę się. Może to nie jest wcale dziwne, że Nil nie może takich rzeczy ruszać. Może to tylko ja, może to tylko, wiecie, mi się tak zdaje. Jak ja mam tu cele ruszyć? Aha, mogę tutaj wejść. Dobra, łapię, wejdź tu. Teraz przesuń się i dawaj, no. Rusz tą celę. Przesuń w dół. No.
Oh, God. What have they done to you?
Nilin.
Doctor.
My lost sister.
Doctor in my head.
That's what they were preparing for you when I broke you out of here.
It's sick. We must stop this.
Extract his memory. It's the only way.
Of course hurts.
Excuse me, brother. This time I'm going into your head without your permission.
So empty. So true.
There's none of him left, just foreign memories. They've erased everything prior to his lockup. The rest doesn't even belong to him.
This is standard procedure here.
I'm taking him with me.
Memorial capacity non-viable. Commencing subject transfer to sanitization pits.
Bad! I've got to get Bad out of there!
You can't do anything for him here and now. Follow the remembrance that you just stole. They'll lead you to Dr. Quaid. He's the one that you need to stop.
Mam powstrzymać doktora Quaida, a swoim braciakiem się nie przejmować, bo podejrzewam, że to mój brat, tak? Dobrze wywnioskowałem, czy to po prostu była taka przenośnia, nie wiem, porównanie? Czy cokolwiek innego? Że, nie wiem, żeby urozmaicić fabułę. Muszę wam powiedzieć, że fabuła jest trochę taka, że ja tak powiem, schematyczna, że bohaterka coś tam, czy bohater nic nie pamięta i nagle się okazuje, że o kuźwa, tu mam rodzinę i tu mam rodzinę. No tak mi się wydaje, trochę to schematyczne jest. Ale może to tylko mi się tak wydaje, kto wie. Krzesło medyczne. What? Na linie papilarne tutaj raczej nie mogę wejść, tak? A mogę jakoś, nie wiem, skraść sobie gdzieś otwarcie tych jakichś drzwi, czy nie? No, kuźwa, wątpię. Tutaj jakoś coś jest do otwarcia. Tryb oczekiwania, no cholera jasna, nie ma nigdzie tego. Dobra, to membrana w takim razie.
You are a memory hunter too. Of course, you're not up to par with your friend Nilin. Still, you're an exceptional subject. By isolating that which makes you so particular, I'm certain we'll understand memorial illness better.
What did they do to him?
Zapewne wyciągnęli mu trochę tych wspomnień, które były dla nich szkodliwe. Tak, to mi się wydaje, że tak się stało, Nilin, ale może to ja się nie znam. Wejdziemy sobie tutaj.
A w zasadzie po co ja tu wszedłem? Tu nie ma nic przecież. Czekajcie, tutaj? Jest tu coś? Nie ma chyba, więc o co chodzi? Dlaczego ja mogłem otworzyć te drzwi? Może to jest jakaś pozostałość, że twórcy, nie wiem, chcieli tutaj umieścić membranę, czy coś inkolwiek innego? Ale nareszcie zdecydowali, że to jest zbyt oczywiste, czy coś? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja w tym momencie tylko zgaduję. Dobra, krzesło medyczne. Ops. Mhm. Rozumiem, że mam to tutaj zostawić, tak? Bo wtedy krzesło się wsunie. Okej. Aha, ja jestem doktor Quaid, dobra. Następna membrana.
Under my control, you will leave your private myopia of individuality and discover the vast oceans of cognitive leaper resonance. I envy you. I really do.
Okej, mogę z tego jakoś skorzystać? Nie wiem, moje linie papilarne też są takie same jak doktorka, czy inne? Nie wiem. Whatever. Mogę tutaj może chyba przejść, tak? Krzesło medyczne. What? A... Zaraz, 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 zaraz. Tutaj coś jest. Memory, coś tam. Ale to nic mi nie pokazuje tak naprawdę te tabliczki. Dobra, może stamtąd na dole trzeba wyciągnąć te dane, czy tylko mi się wydaje, tak? Po prostu. Może tak, a może nie. O cholera. Chyba za późno. O kurde, lipa. Dobra, mam tu jakoś przejść. Hello. Czy miałem zabrać tamte dane, czy nie? Bo jeżeli nie, znaczy jeżeli tak, no to lipa, bo nie zabrałem ich i... Rozdział od początku. O, tego bym chyba nie zniósł. Dobra. Idziemy do przodu jak na razie. Nie wiem, co mam tu w zasadzie zrobić. Tu jest krzesło medyczne. Zapewne gdzieś muszę wyciągnąć te dane. Gdzieś na górze. O, pięknie. Tak, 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 tak. A, nie zdążyłem na tobie ostatniego hita wyprawić, kurde. Niech cię wał. Dobra, tu nic nie mogę zrobić. Tutaj były tak naprawdę tylko ten enforcer. Naprawdę, ta niewidzialność się bardzo przydaje. Dzięki temu mogę naprawdę dużo rzeczy zrobić, których nie mogłem zrobić wcześniej, bo ten enforcer to było po prostu, no, umarł w butach, jak go znalazłem. Znaczy, jak on mnie znalazł w zasadzie. Mogę to coś... O, życie? Nie, już mam pełne. No to fajnie. Mene membrana.
Do not allow the pain to swamp you. From now on, we can suppress it by acting directly on memorial roots. Incredibly comforting for both of us, is it not?
They're turning prisoners into leapers, and then leapers into domestic pets. Quaid. What a freak.
True monsters are anomalies, and Dr. Quaid is riddled with glitches.
This guy doesn't deserve to live.
Dobra, mogę otworzyć tutaj toto? W zasadzie nie wiem po co, ale pewnie po coś. Po co ja te krzesła wyciągam, to mnie ciekawi. Drwa transfer. Proszę się odsunąć. Spoko, dawaj. Gdzie to jedzie? Czekajcie, jestem ciekawy, gdzie to jedzie, bo... Po schodach w dół, dobra. Teraz szyną, okej. Z powrotem w tamtą stronę? No chyba nie. No nie, nie jedź w tamtą stronę. O, come on, nie! Cofnęło mnie do tamtego momentu. Tak, chyba tak. Czy nie jednak? O, jednak nie, dobra, okej. Cofam to, co powiedziałem. O, nowy klucz dostępny. Zobaczmy, co my tu możemy. Mam dwa klucze dostępne aż? O, panie. No to jazda. Teraz tak, mogę pluchy. Może tutaj kopa jakiegoś kupić? To tylko do odnawiania mam kopa. Mogę kupić specjalny present. Może jako plucha? A może by tak to usunąć? Kupić ten. Wsadzić go tu. Jak to zmieniło postać rzeczy? O, pani! To teraz to mamy tyle, znaczy ludzie. <laughs> Teraz to mamy tyle obrażeń. Ua! Mam jeszcze jeden klucz do, znaczy wolny. W zasadzie chyba zbliżamy się do końca gry, bo już powoli się kończą te preseny do odblokowania. No i bardzo się w sumie z tego cieszę, bo gra już się powoli trochę miałka robi. Znaczy taka nudnawa. Ale może to tylko moje odczucie jest. Mogę coś jeszcze. Co by to odblokować? Mogę kopa albo piąchę. W zasadzie... Kopa, bo tylko kopa mogę gdzieś tu wsadzić. A nie, tylko mogę... Nie, dobra, okej. Rozumiem, rozumiem. Już spokojnie. W zasadzie nie wiem, po co tego kopa odblokowałem, ale... Nieważne, nieważne. Mogę jeszcze tutaj gdzieś łapę wsadzić. Ta łapa będzie mniej więcej tutaj, powiedzmy. O. Dobra, a jeszcze ten enforcer został. Kurna mać, z nim to jest dopiero jazda. Dobra, pounikam sobie go przez 30 sekund.
Co to, co to? A! I teraz niewidzialność. Fuck off. Arra! No, no i tyle cię widzieliśmy w sumie, stary. O, i więcej PMP za to dostaję. Jak się ukrył dziad, zobaczcie, kurde, skara mech. Pierdzielony, dobra. Gdzie możemy dalej iść? Tutaj chyba wjechało to krzesło, mam rację? Tryb oczekiwania, krzesło medyczne, czyli tutaj mogę dalej. Tu jest następny ten, następna membrana, ale może ja się jeszcze wrócę w tamto miejsce, bo tutaj coś było do zebrania chyba. Znaczy, tutaj można iść, ale po co? Aha, można się uleczyć, no to niepotrzebne mi jest w sumie. Czy jest tu jeszcze coś ukrytego? Tu wygląda takie miejsce, jakby można było tam coś zrobić. Ale chyba nie. Nie wydaje mi się. Jakieś tutaj serwery są? Może to są serwery z, nie wiem, z danymi, czyli z pamięcią, z tymi wspomnieniami, czy coś. No nie wiem, kurde, teraz w tym momencie to tylko zgaduję. A, dobra. Co my mamy dalej? Tutaj to nie. To jednak muszę chyba zebrać tą membranę, włączyć, znaczy nie zebrać. I dopiero się dowiem, co tutaj zrobić. Hopa!
Cataloging test subject. Please be patient. Subject number 84217. Bad request, Memory Hunter. Transfer authorized.
We will see each other very soon. I think this could be the beginning of a beautiful friendship.
Wiecie, czego mi brakuje? Tak jest. Energii. Znaczy tego wyładowania. Tylko gdzie ja mogę je znaleźć? Może tutaj właśnie przez tą szybę mogę je wziąć. Mam rację, czy nie? Hello? Chyba nie do końca. Dobra, w tym miejscu zakończymy odcinek, bo mi się kończy czas już i nie będę tego szukał, bo mam chyba z półtorej minuty tylko do 30 minut. Także dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie!